Panie Marszałku, Wysoka Izbo, stoimy przed historyczną chwilą. Za chwilę Wysoka Izba przyjmie ustawę z pakietu premiera Morawieckiego, która zawiera niezwykle istotny element. Zawiera klauzulę pewności prawa. Przez dwadzieścia pięć lat polscy przedsiębiorcy czekali na takie rozwiązanie. Ta klauzula mówi, że urzędnicy Ministerstwa Finansów i urzędów skarbowych nie będą mogli interpretować prawa wstecz. Nie będą już mogli niszczyć firm, tak jak to było za poprzedników. Będzie można tylko i wyłącznie zmieniać interpretację do przodu. Platforma Obywatelska dzisiaj skrytykuje tą ustawę, na którą czekali, czekały miliony Polaków. To jest skandaliczna sprawa, proszę państwa. Wyka- Platforma wykazywała wyjątkową nadwrażliwość i w innych tematach, a dzisiaj wychodzi przy ustawie znakomitej, poprawiającej warunki działalności gospodarczej w Polsce i ją krytykuje. Jak słyszymy, Nowoczesna nie uczestniczy w pracach komisji. Więc mam pytanie do pani poseł yy, sprawozdawcy. Co przynosi ta ustawa polskim przedsiębiorcom?
Dziękuję panu posłowi.